Elo widzowie, dzisiaj znów opening maczków.
Part trzeci.
Part trzy.
Trzeci.
Do, od razu trzeci.
Trzeci, jak dla tych, co nie rozumieją angielskiego.
Dobra, od razu otwieramy. Pamięt... I nie ma jednej osóbki.
Mhm. Ale jest jedna nowa.
Tak.
Ej, secret na początku!
Jakby co, to tak pokazujemy omaki, o.
No, tak będziemy pokazywać.
I mam... Nie powiemy wam, bo znaleźliśmy coś yy, fajnego.
O, patrzcie takie. Na końcu.
Ej, co noga tu chodzi?
Co? <gasps> To chyba, to chyba dwudziestu nog.
Ej, ona nam daje laka.
Noga. Dobra, ale ten.
A ja mam od razu też sekreta.
O, to dobrze. Pokazuj. Fajny. Ej, a ja mam takiego...
Mam sekreta przezroczystego.
Ja mam takiego zwykłego, ale ładnego. Takie coś. Fajna jakość.
No i kolejny chyba secret. A i różowy.
Y, serio?
Jeszcze.
Dawajcie, tylko mówię wam tyle. Błagam, obserwuj, ten, subskrybujcie mnie i dawajcie lajki i komentarze.
Bo jak ktoś ogląda bez suba, to tak jakby oglądał to po prostu nieznajomego człowieka.
<gasps> Biały.
Ej, on ma biało... Oj, on ma sekreta.
Kto?
Ty.
Ty.
Taki...
O, kolejny.
Ej, a ja mam taki zwykły, ale jest ładny nawet.
Dobra, taki.
Nadia, powiedz, że e, mamy sekreta na...
Na...
Sekreta mamy takiego na koniec.
O, secret.
Ale szybko otwieramy.
Na koniec, na koniec ogólnie mamy takiego specjal.
Takiego.
Którego ja otwieram, bo ja znalazłem.
Nie, wszyscy.
Kto pierwszy złapie? Wszyscy, no.
Ej, ale Amelka ma go w kieszonce.
<laughs> Chwila. Ej, nie widać.
W inną stronę.
<laughs> Tutaj patrzcie, taki secret znowu.
Tu.
Sekrety jakoś...
<laughs> Kolejny secret.
Tu.
Sekrety nie są bardzo ładne, najładniejsze są te sekrety różowe, bo te białe są takie czasami małe.
No.
Oh my god. Ej. Oh my god.
Ej, a ty wstawiasz na shortsa czy na wideo?
Nie wiem.
Oh my god.
Dobra.
Zależy jaka długość filmu.
Ej, musimy to szybko.
Sorki, że w tle będziecie czasami słyszeć szepty.
Dobra, e, e, przezroczystych wyrzucamy.
<laughs> O!
Ej, no.
Biały.
Patrzcie, jaki ładny secret.
Szybko otwierajmy.
A no tak, bo
Bo to u mnie nie może przekroczyć dziesięciu minut.
Dlaczego?
najwyżej będzie kolejny part.
E, jeżeli... E,
O, jaki dziwny! Patrzcie, taki jakiś... Chyba edycja specjalna jakaś mumio, mumiowa.
patrzcie, jaki ładny.
Takie coś dziwnego.
Ale ty...
Ej, Nadia, mam takiego samego.
Jakby co, to szybko. Kolejny secret.
Tutaj jest, tutaj jest ta stonoga.
Sekrecik. Już jej nie ma.
Jest.
A jest dalej. Ej, Nadia.
Patrzcie, taki zwykły.
My otwieramy szybko, bo nie wiemy, kiedy, czy, kiedy musimy wracać do domu.
Kolejny sekrecik.
O! Mam bordowego. Taki ciemny, bordo, bordowo-czarny.
Dobra. Op- opowiedzieć wam, jak opowiadamy jakieś różne historie możliwe.
No, to najpierw ty zacznij.
Dobra, coś, co mogę wam opowiedzieć?
Jak coś, to tutaj z-, ja jestem na przykład Amelka, ten chłopak tu to Oskar, a no wiecie, ta co nagrywa to Nadia.
I za niedługo zmieniam kanał.
Nadia, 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 sławna youtuberka.
I zmieniam kanał za niedługo na Slay Żabcie.
Takie secret, secret. No, będzie zmieniała ten, y, nazwę, nie kanał.
No.
Bo kanał to by myśleli już. Patrzcie, taka stonoga fajna mi się trafiła. W, w ten, w maku.
Ej, ja mam pierwszą... Ej, ja mam pierwszą czerwoną.
Taki.
Ja mam pierwszą czerwoną.
<gasps> Czerwoną dopiero masz? Fioletowy! Patrzcie, fioletowo-biały. Czyli najrzadszy. Oskar, przesuń się może trochę.
Jedzie coś.
Ha, box!
No, ale...
Babo!
<laughs> Czemu ty siedzisz na ulicy? Ej! Mam, ej, mam trzy sekrety. Mam. Chwila, muszę rozwinąć. Biało, różowo, fioletowe, fioletowo-czarne. Cztery sekrety.
Biały, biały, biały.
Ba, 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 ba.
Biało-czerwone.
Amelka, szykuj sekreta.
Sików. Ej no.
Ej, ale ja mogę...
Ja chcę.
Ale ja go znalazłem.
Ja chcę.
No ja, bo ja go...
To chyba jest zgniły. Dobra, nieważne.
Ej, ale za to, że ja go znalazłem.
No dobra, to ty, ale musisz ba-, musisz tutaj, patrz, tutaj tak nagrywać jak otwierasz, a nie dopiero jak już otworzysz.
No. Ej.
Ej, mam fi-, fioletowo, różowo, biało, białe.
Ja mam giga ładny.
Ej, no ładny. Taki tak jakby zachód słońca.
Trochę dalej od kamerki. Daję wam trochę... Mów- tak, y, dalej od kamerki, bo trochę lepiej będzie widać. Taki.
To jako trend.
Tylko róbcie to jako trend, y, bo przysyłajcie róż dalej.
Przesyłajcie dalej, żeby to był, był yy, jakiś no viral i żeby teraz każdy tak się bawił na przykład.
Bo to, bo teraz niektórzy wolą się bawić w telefonie, na, na, te całe gry popularne.
Na przykład wyjdą na dwór, a tak powiedzą mamy, że idą się bawić z koleżankami, a tak na...
A grają tylko.
No, taki, taki mam.
Tych czerwonych cały czas możemy nie pokazywać.
Dobra, secret teraz.
Nie!
No secret.
Ale jeszcze są dwa!
Gdzie?
No tu. A ja otwieram sekreta.
No wiem. A gdzie jest secret?
A sekret jest tu.
O, no. Ale ten secret ładnie wygląda. Mhm.
Przezroczystych nie pokazujemy, bo przezroczyste to są zwykłe.
Dobra, przeźroczysta zwykły.
Kolejny giga ładny.
Ben- mam biały.
I nie ma już. A nie, jest jeszcze jeden.
Secret.
Jest. U Nadii, Nadia masz.
Dobra.
Dobra, pokażę im tylko jak wygląda secret i ty otworzysz.
Ostatniego daj.
Patrzcie.
To jest secret.
Tak wygląda secret. Strasznie dziwnie wygląda ogólnie. Masz.
A tak się otwiera sekreta.
Otwieraj. Ej! Ej, dziwny. Ej, ale jest secret w środku.
A tak wygląda.
Czarny! Ej.
Najrzadszy!
A tak wygląda.
I naj, naj, najrzadszy jaki się da w ogóle.
Ale masz brudne łapy.
Wiem. <laughs>
<laughs> Dobra, kończymy na ra.
Pa!